Siemanko, tu Danko, a to jest Zagrajmy w Battlefield play4free, czy Pay to Win, jak to woli, odcinek pierwszy, w którym gram mechanikiem i latam z MP7, z dodatkami Red Dot, amunicja WWZ, kolba precyzyjna, lufa precyzyjna, nic specjalnego, pistolet M1911, podstawowy. I potrzebujemy medyka, kurde, na start. Dobra, szukamy kogoś, o. Jest! Chociaż jest apteczka. Poszło? No. Już słyszę strzały. Dobra, szukamy ich. Szukamy kogoś do ubicia. A kuku. Surprise. Postawię minę, może się przyda. Kto wie, może mi kurde jakiś frag wpadnie. 1-1. O, dobra. Ładnie go zdjąłem. W ogóle MP5, to znaczy MP7 jest bardzo dobre na CQC. Na średnie i dalekie to już MP5 polecam. MP5 bardzo celne, mały, malutki odrzut. Naprawdę. I zasięg niezły. Ale snajpą to nie jest. No dobra. Szukamy kogoś do ubicia. O, jedzie, jedzie. O! Ojeju. Nie no. Abym zrobił kurde double killa z RPG. Tak blisko. To postawię minę jeszcze. A ja tu latam kurde, a nic nie przejmuję. A cóż kurde, nie będę ryzykować. Oni mają przewagę liczebną i dużo miejsc do kampienia i poza tym bronie, które mają lepszy zasięg. Szukamy kogoś kurde do ubicia. O, coś kogoś zraniło. No. 4-1 może być. Na razie. A. Transport opancerzony. BTR. Szans nie miałem jakichś specjalnych. No dobra. O, naprawy? Dobra. Czekaj, ziom, czekaj, czekaj. No kurde. O, ale hardcore. 1 HP mi zostało. Jeden punkcik, kurde. Strzałuj po mnie. Nawet z pistoletu naprowadzającego. Stój, stój. No, chociaż mi punkciki nabijesz.
O! Wróg, wróg, wróg! Daj, daj się zabić. O, P90 skąd? A, wykorzystał to. W ogóle mam P90. Jak ma się WWZ, to idzie pograć. Tak, no kurde, bez w ogóle dodatków to szczerze to kiepska broń. Nawet na bliskie dystanse, bo nie ma nawet takich w miarę obrażeń. No, też z MP7, ale jako pierwszy dedłem. 77. Wow! Kurde. Dobrze, że to zdetonowałem. No. A tu sobie nie dał, kurde, paczki z AP. Szkoda. O. No. Pośmiertna detonacja, jak ja tego nie lubię. No, fajny strój swoją drogą. 6-4. Nie mogłem na tą mapę wziąć MP5. Nieco większe szanse bym miał. Ale dobra. Ciekawe, czy trafi. Nie wiadomo. Bo może wysiadł. Tutaj się kampi. Nie wiem, co on tu robi tak naprawdę. Trzeba, kurde, znaleźć kogoś. A tak w ogóle, gdyby ktoś się pytał, to ja gram... No, nie wiem, jakby powiedzieć. Ciężko mi to określić, bo dwa razy sobie takie bardzo długie przerwy robiłem, bo mi się nie podobali tacy prebajerzy, że znacznie potężniejsze bronie mieli ode mnie, na niskich levelach. Ach. Kurde. No. W końcu jakiś ogarnięty. No. Poraszuję na D. Może mi się coś uda. O! Najedź na to, najedź! No jeju. Nie to. Najlepiej nie idzie po prostu. Aj. Jeszcze się to poprawi po prostu.
O! Ale zabicie. Ładne. A co do tych WZ-ów, to obrażenia dają tylko na bliskie dystanse, na średnie to tam nie odczuwam jakichś zmian. A no, nie ma to jak AEK po prostu. No. No już przejmują D, możemy wygrać. Coś długo ten potrwa odcinek, bo to kurde trochę zajmie. Kurde. Nie idzie ten. Trzeba znaleźć. O no. Dostał, ale nie tak porządnie. No jak już ogień zaporowy. O! No. Ojeju. No. Ale przegrywamy. Kiepsko idzie. Na hardcora. Trafiło. O, może surprise'a mu zrobię. Come on, come on. Łap! No. Przyda mi się jeszcze. Dawaj, dawaj, podjeżdżaj. Wow. Ojeju, no G53, no dużych szans nie miałem, ale 27 HP mu zostało. Skubany. No, w końcu. Jakiś frak wpadł. Dobra, szukamy jeszcze kogoś. Nie, w ogóle tu już nie ma do kogo szukać, bo już przegrana totalna. Aj, aj, aj. Nie najlepiej poszło. Tyle powiem. No już strzela, ale już pewnie nie zdążę.
Dobra, takim nie najlepszym wstępem, kurde, do mojego kanału zakończyliśmy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że się spodobało. No, lajkujcie, subskrybujcie, polecajcie. No i trzymajcie się, cześć!